Więc tak, Katstenek ciąg blood, dalszy. O, w L. Study hard and you will be rewarded. rosyjski so, rewarded. The There's nothing in here about actually using defensive spells. Uh, using spells? I can't imagine why you would need to use defensive spells. Oh, I don't know. Maybe because Lord Voldemort's back. That is a lie. It's not a lie. I saw him. I fought him. A detention, Mr. Potter. Tonight, my office. Now, everyone read chapter uh, Basics for beginners. Basics for beginners. Wystarcz w kolejnym odcinku uh, poznamy Please. zaklęcia uh, ofensywne. Będzie, ciekawe, będzie ciekawie, ponieważ będziemy uczyć się wraz z Fredem i Georgem. Znaczy oni będą nas uczyć tego. Okej. Okay. Dobra. I znowu odcinek specjalny, tym razem w drugą stronę. Proszę państwa, Potter na prowadzeniu i skręt w lewo. Ach, nie wyrobił się. Okej. Okay. No serio? Tak, haj, haj. Okej, okay, shift No. Mad, so not, funny. Not, funny. not funny. Not funny. Boże, odwala mi coś. No dobra. Okej, okay, jedziemy dalej. Come on, tak, wiem o tym, ale SHIFT mi nie działa. O, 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 o. załapuję, załapuje. Smyrgać go, smyrgać go. Tu spowalniacz. Okej, okay, tam jest Freddy George. Um.

Now the best sort of opponent is a wandless opponent. Care to demonstrate, George? I'd be delighted, Fred. Watch closely now. Expelliarmus! Expelliarmus! think you have to now. Now let's see you do it, Harry. Expelliarmus! Wow! So no tak, e, Expelliarmusa wykonujemy za pomocą prawego przycisku myszy i w dół myszkę. Tak, e, yeah, right, <laughs> Stupefy, tak, czyli znowu prawy przycisk stupid. myszy.

See you later. Tak, idziemy do do Nie, jeszcze nie, walka. Będzie walka. Z jakimś gościem od Slytherinu. Strasznie emocjonująca. Niczym flaki z olejem. Trafiłem go, trafiłem go! Ach, chciałem użyć Explay musa, Tylko, że on po prostu spada. Stupefier! Tak, teraz trzeba podejść i Explay mus. Szybko! No! Koniec, to go. Mm. Wykończyło. Chciałem powiedzieć, że go zabiło, ale tak naprawdę to nie tak. Good evening, Mr. Potter. You know why you are here? Yes, for telling the, truth. I'll decide what the truth is. I Must not tell lies. Ah! gave you love.

We have to go to the library. It's not as though were actually allergic to books, Ron. Hey! You down there! I solemnly swear that I am up to no good. Yes, now we're looking for... um... libraries. Again, left... If you're to the second floor of the grand staircase, there's a passage behind one of the portraits. Auć. Będzie długa droga. A z obrazów nie chce mi się korzystać. No dawać, dawać. Schody. No. Come on. O tak, teraz stylowe zejście na dół. I w lewo. Jedziemy cały czas w lewo. Potter na prowadzeniu. Ach. Nie, nie. Dobrze tak. <laughs> Znowu nie, teraz prosto. Nie, Fuck. tak, one się cofają. Nie, trzeba iść tędy. Wow. sobie tak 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 Tędy. te możemy naprawić dostać punkciki Get to the library. Let's get. Let's let let's, let's get the library. Library. za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.